Kolejne auto dołącza do naszej oferty. Jest to Chevrolet Orlando z dwa tysiące dwunastego roku. Chevrolet wyposażony jest w silnik diesla o pojemności dwóch litrów, mocy stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych, połączony z automatyczną skrzynią biegów. Orlando do tej pory przejechało dwieście dwadzieścia sześć tysięcy kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.